Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu kryminalnego. Dzisiejsza sprawa wstrząsnęła mieszkańcami Chojnic i do dziś budzi wiele emocji. Opowiem wam o brutalnym morderstwie Małgorzaty Krajniewskiej, młodej kobiety, która miała przed sobą całe życie. Historia ta to nie tylko dramat jednej rodziny, ale też dowód na to, jak nieprzewidywalne potrafią być ludzkie motywy. Przyjrzymy się, jak wyglądał ostatni dzień Małgosi, w jaki sposób prowadzono śledztwo i jak finalnie doszło do skazania sprawcy. trzydziestego pierwszego października dwa tysiące drugiego roku był dniem jak każdy inny. Małgorzata Krajniewska, dziewiętnastoletnia uczennica technikum, skończyła swoją zmianę w sklepie w Chojnicach. Pracowała tam w ramach praktyk zawodowych i była ceniona za swoją sumienność. O godzinie osiemnastej piętnaście widziano ją po raz ostatni na Starym Rynku. Spotkała tam znajome koleżanki, które szły na różaniec. Kiedy zapytały, czy do nich dołączy, odmówiła. Spieszyła się na autobus, który miał odjechać za kilka minut. Niestety, nigdy do niego nie wsiadła. Co wydarzyło się później, pozostawało tajemnicą przez wiele godzin. Rodzina zaczęła się niepokoić, gdy Małgorzata nie wróciła na czas do domu. Jej ojciec, pan Stanisław, wyruszył na poszukiwania jeszcze tej samej nocy. Nie przypuszczał, że właśnie rozpoczął walkę o poznanie prawdy, która zmieni życie jego rodziny na zawsze. Pan Stanisław szukał córki przez całą noc. Przemierzał trasę, którą zwykle wracała do domu, licząc, że gdzieś znajdzie jakiś trop. Około godziny czwartej nad ranem spotkał znajomego stróża nocnego. W rozmowie ten wspomniał, że wieczorem słyszał kobiece krzyki w okolicy wiaduktu. Słowa te sprawiły, że ojciec Małgosi ogarnął jeszcze większy niepokój. Postanowił dokładnie przeszukać trasę, którą jego córka zazwyczaj wracała z miasta. Przeszedł ją dwukrotnie, ale nie znalazł niczego, co mogłoby go naprowadzić na jej ślad. Wiedział, że nie może zwlekać. Udał się na komisariat i oficjalnie zgłosił zaginięcie córki. Policja natychmiast rozpoczęła działania. Funkcjonariusze zaczęli sprawdzać monitoring, jeśli był dostępny, i przesłuchiwać osoby, które mogły widzieć Małgosię tego wieczora. Nikt nie spodziewał się, że kilka godzin później sprawa przybierze tragiczny obrót. Poszukiwania trwały całą noc, ale nie przyniosły żadnych rezultatów. Policja rozpoczęła działania od ustalenia, gdzie Małgorzata była widziana po raz ostatni. Potwierdzono, że około godziny osiemnastej piętnaście znajdowała się na Starym Rynku w Chojnicach. Koleżanki, które ją tam spotkały, były ostatnimi osobami, które z nią rozmawiały. Policjanci sprawdzili również, czy wsiadła do autobusu, którym miała wracać do domu. Żaden z pasażerów ani kierowca nie potwierdził jej obecności. To oznaczało, że coś musiało się wydarzyć między rynkiem a przystankiem autobusowym.
Rano pierwszego listopada na terenach hurtowni przy ulicy Składowej doszło do zdarzenia, które miało kluczowe znaczenie dla sprawy. Stróż nocny, Jan B., zgłosił policji, że został zaatakowany przez nieznanego mężczyznę. Na miejscu zdarzenia funkcjonariusze natrafili na przerażający widok. W jednym z pomieszczeń biurowych znaleziono ciało młodej kobiety. Małgorzata Krajniewska została zamordowana. Sprawca zadał jej trzynaście ciosów nożem, głównie w okolice klatki piersiowej. Na koniec podciął jej gardło. Mimo że karetka przyjechała błyskawicznie, ratownicy nie mogli już nic zrobić. Jej ojciec, pan Stanisław, został wezwany na miejsce, aby zidentyfikować ciało. Na widok córki stracił przytomność. Policja rozpoczęła intensywne działania, by ustalić, co wydarzyło się w nocy. Stróż nocny, który przeżył atak, opisał napastnika. Według niego był to młody mężczyzna o szczupłej budowie ciała, ciemnych włosach i wzroście około stu siedemdziesięciu centymetrów. Miał na sobie jasną kurtkę i ciemne spodnie. Na podstawie tego opisu stworzono portret pamięciowy, który szybko trafił do lokalnych mediów. Śledczy zabezpieczyli też ślady na miejscu zbrodni. Odkryto damską kurtkę, która nie należała ani do ofiary, ani do stróża nocnego. Policja podejrzewała, że znaleziona kurtka mogła należeć do sprawcy lub kogoś z nim powiązanego. Przeszukano teren w pobliżu miejsca morderstwa, szukając dodatkowych dowodów. W jednym z opuszczonych budynków, niedaleko hurtowni, śledczy natrafili na nowy trop – odcisk buta. Po dokładnym porównaniu z odciskiem znalezionym w hurtowni stwierdzono, że mogą pochodzić od tej samej osoby. To sugerowało, że sprawca mógł przebywać w tym miejscu przed atakiem lub po nim. Znaleziono tam również damskie rękawiczki, które mogły należeć do Małgorzaty. Jej ojciec, choć nie był pewien, powiedział, że wyglądały znajomo. Śledczy zaczęli analizować możliwe motywy zbrodni. Jedną z hipotez było to, że sprawca był mężczyzną, którego Małgorzata wcześniej odrzuciła. Nie wykluczono też, że mogło chodzić o napaść na tle seksualnym. Policja czekała na wyniki sekcji zwłok, które miały pomóc w ustaleniu szczegółów. Równolegle funkcjonariusze przesłuchiwali świadków, próbując zawęzić krąg podejrzanych. Śledczy musieli ustalić, do kogo należał odcisk buta znaleziony zarówno w hurtowni, jak i w opuszczonym budynku. Przeprowadzono kontrolę butów mężczyzn z otoczenia Małgorzaty, ale żaden z nich nie miał obuwia pasującego do śladów zabezpieczonych na miejscu zbrodni. To oznaczało, że sprawca nie należał do jej bliskiego kręgu znajomych.
Policja musiała rozszerzyć poszukiwania i skupiła się na osobach z przeszłością kryminalną, które mieszkały w rejonie Grunowa. Jeden z podejrzanych zwrócił szczególną uwagę śledczych. Norbert. Był wcześniej karany za napad z nożem w ręku, co czyniło go wyjątkowo niebezpiecznym. Norbert mieszkał ze swoją partnerką Gabrielą, z którą był zaręczony od pół roku. Policja udała się do ich domu, ale na miejscu zastali tylko kobietę. Twierdziła, że Norbert wyjechał do pracy do Warszawy i od kilku dni nie miała z nim kontaktu. Śledczy nie dali wiary słowom Gabrieli i zaczęli dokładniej sprawdzać jej wersję wydarzeń. Zapytali ją, czy po powrocie do domu zauważyła coś nietypowego. Kobieta wspomniała, że w wiaderku leżały wyprane rzeczy, a w kuchni brakowało jednego noża. Policjanci przeszukali mieszkanie i natrafili na ślady krwi. Gabriela przyznała, że wytarła plamy szmatką, ale nie wiedziała, skąd się tam wzięły. Po zabezpieczeniu dowodów funkcjonariusze znaleźli kolejne ślady, w tym kobiece włosy łonowe. Wszystko wskazywało na to, że to w tym miejscu Małgorzata była przetrzymywana przed śmiercią. Śledczy uznali, że Gabriela nie mówi całej prawdy i zabrali ją na przesłuchanie. Podczas rozmowy kobieta zaczęła się łamać. W końcu przyznała, że kiedy wróciła do domu, znalazła na podłodze brązowe plamy, które początkowo wzięła za rozlaną kawę. Dopiero po chwili zorientowała się, że to krew. Gabriela przyznała, że oprócz śladów krwi znalazła także zakrwawioną szmatkę oraz wsówkę do włosów, która nie należała do niej. Wyrzuciła te przedmioty do różnych śmietników na terenie miasta, chcąc zatrzeć ślady. Po dłuższym przesłuchaniu powiedziała, że kurtka znaleziona na miejscu zbrodni należała do niej. To potwierdziło, że Norbert G. był bezpośrednio związany z tą sprawą. Policja natychmiast rozpoczęła jego poszukiwania. Najpierw udali się do jego matki, ale ta twierdziła, że od miesięcy nie miała z nim kontaktu. Funkcjonariusze zaczęli przeszukiwać dworce, hotele i inne miejsca, gdzie mógł się ukrywać. Przez kilka dni nie udało się go namierzyć. Przełom nastąpił, gdy jego siostra zgłosiła, że widziała go szóstego listopada. Norbert był wtedy w towarzystwie nieznanego jej mężczyzny. Siostra Norberta podała policji dokładny opis mężczyzny, z którym go widziała. Funkcjonariusze szybko ustalili, że chodzi o jednego z jego bliskich kolegów. W międzyczasie zaczęły napływać kolejne zgłoszenia od świadków, którzy widzieli Norberta w towarzystwie tego samego mężczyzny. Śledczy postanowili działać natychmiast. szóstego listopada, około godziny siedemnastej trzydzieści, policjanci dotarli do mieszkania na ulicy Piłsudskiego w Chojnicach, gdzie mieszkał kolega poszukiwanego. Podejrzewali, że Norbert może tam przebywać, dlatego obstawili wszystkie wyjścia.
Gdy zapukali do drzwi, nikt ich nie otworzył, choć ze środka dochodziły odgłosy. Funkcjonariusze nie czekali, wyważyli drzwi i wkroczyli do środka. W mieszkaniu zastali trzy osoby, w tym Norberta G. Mężczyzna ściął włosy, próbując zmienić wygląd. Norbert został zatrzymany bez oporu. Policjanci zakuli go w kajdanki i przewieźli na komisariat. Podczas pierwszego przesłuchania milczał i unikał odpowiedzi na pytania. Gdy zapytano go, o czym myśli, powiedział tylko, że ma pustkę w głowie. Nerwowo kiwał się w przód i w tył, ale powtarzał, że jest spokojny. Pierwszy dzień przesłuchań nie przyniósł żadnych przełomów. Norbert nie przyznał się do winy, ale też jej nie zaprzeczył. Twierdził, że od kilku dni nie spał i nie czuł się na siłach, by składać wyjaśnienia. Tymczasem śledczy przeszukiwali mieszkanie, w którym go zatrzymano. W jednej z kieszeni jego kurtki znaleziono nóż. Był to ten sam, którym zamordowano Małgorzatę. Znalezisko było niepodważalnym dowodem. Następnego dnia Norbert postanowił mówić. Podczas kolejnego przesłuchania Norbert zaczął składać zeznania. Przyznał, że trzydziestego pierwszego października spotkał Małgorzatę, gdy wracała z pracy. Twierdził, że poszła z nim dobrowolnie, ale jego wersja wydarzeń budziła wiele wątpliwości. Opowiadał, że w jego domu związał ją kablami i krawatem, a usta zakleił taśmą. Podał jej również środki usypiające, po czym zamknął ją w szafie i zastawił drzwi łóżkiem, by nie mogła uciec. Twierdził, że chciał tylko ją nastraszyć, ale nie potrafił wyjaśnić dlaczego. W rzeczywistości Małgorzacie udało się uwolnić i uciec z jego mieszkania. Przerażona biegła ulicą Składową, aż dotarła do hurtowni, gdzie spotkała stróża nocnego, Jana B. Prosiła go o pomoc, opowiadając, że była przetrzymywana w opuszczonym domu. Stróż próbował wezwać policję, ale wtedy w biurze pojawił się uzbrojony Norbert. Norbert zaatakował Jana B., zadając mu kilka ciosów nożem. Ranny stróż zdołał uciec i wezwać pomoc, ale Małgorzata została sama ze swoim oprawcą. Norbert rzucił się na nią i zaczął zadawać ciosy nożem. Zadał ich trzynaście, głównie w okolice serca. Na koniec podciął jej gardło. Twierdził, że działał w panice i chciał, by Małgorzata po prostu zniknęła. Po zabójstwie uciekł, zostawiając na miejscu swoją kurtkę. Ukrywał się przez kilka dni, zmieniając miejsce pobytu. Pomagali mu znajomi, którzy nie zdawali sobie sprawy, że ukrywają mordercę. Gdy dotarł do mieszkania kolegi na ulicy Piłsudskiego, nie miał już gdzie się schować. Policja namierzyła go dzięki relacjom świadków i skutecznie go zatrzymała.
Po zakończeniu przesłuchania Norbert został tymczasowo aresztowany. Po jego zatrzymaniu prokuratura postawiła mu zarzuty zabójstwa Małgorzaty Krajniewskiej, gwałtu oraz usiłowania zabójstwa stróża nocnego. Oprócz tego oskarżono go o udział w serii napadów rabunkowych, których dokonywał w Chojnicach w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy. Norbert posługiwał się atrapą broni, nosił kominiarkę, a czasem przebierał się, by zmylić świadków. Był zamieszany w co najmniej siedem takich ataków. Po przeprowadzonej obserwacji psychiatrycznej biegli orzekli, że w momencie popełniania zbrodni był poczytalny i w pełni świadomy swoich działań. Norbert nie cierpiał na choroby psychiczne, choć już wcześniej kwalifikacja wojskowa uznała go za niezdolnego do służby. Mimo to śledczy zauważyli, że jego zachowanie odbiegało od normy, miał skłonność do agresji i nie kontrolował emocji. Został umieszczony w areszcie, gdzie czekał na proces. Jego partnerka Gabriela również usłyszała zarzuty. Została oskarżona o zacieranie śladów przestępstwa oraz współudział w napadach rabunkowych. Prokuratura twierdziła, że pomagała Norbertowi, stojąc na czatach i ukrywając skradzione pieniądze. Groziło jej do pięciu lat więzienia. Ostatecznie sąd uznał ją za winną, ale wydał łagodny wyrok. Dwa lata więzienia w zawieszeniu na trzy lata. Kobieta nie musiała również zapłacić grzywny, ponieważ była na utrzymaniu rodziców i nie miała żadnych dochodów. Proces Norberta rozpoczął się we wrześniu dwa tysiące trzeciego roku. Podczas rozprawy oskarżony przyznał się do wszystkich zarzutów i twierdził, że żałuje tego, co zrobił. Okazywał skruchę i zachowywał się kulturalnie. Gdy przerywał komuś wypowiedź, od razu przepraszał. Tłumaczył, że zaatakował Małgorzatę, bo nie miał pieniędzy, a jego partnerka wyjechała, zostawiając mu tylko dwadzieścia złotych. Norbert twierdził, że działał w desperacji i nie planował zabójstwa. Jednak jego wersja wydarzeń budziła wątpliwości zarówno u śledczych, jak i u sędziów. Zeznania świadków oraz zebrane dowody wskazywały, że napaść na Małgorzatę była brutalna i nieprzypadkowa. Oskarżony opowiadał, że gdy zobaczył dziewczynę przechodzącą przez tory, postanowił do niej podejść. Znała go z widzenia, więc nie czuła zagrożenia. Gdy zapytała, co robi, on chwycił ją za rękę i wykręcił jej nadgarstek, zmuszając do pójścia z nim. Twierdził, że nie miał wyboru, bo był głodny i zdesperowany. To tłumaczenie było absurdalne i nie miało żadnego związku z brutalnym morderstwem.
Ostatecznie Norbert nie potrafił logicznie wytłumaczyć swojego zachowania. Przyznał, że wiedział, iż Małgorzata go zna i że może go rozpoznać, dlatego zdecydował się ją zabić. W sądzie nie okazywał żadnych emocji. Odpowiadał na pytania spokojnym tonem. Sąd Okręgowy w Słupsku po przeanalizowaniu wszystkich dowodów i zeznań świadków uznał Norberta G. za winnego wszystkich zarzucanych mu czynów. szóstego października dwa tysiące trzeciego roku zapadł wyrok. Norbert został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie dopiero po trzydziestu latach. To oznaczało, że najwcześniej w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku będzie mógł wyjść na wolność. Oprócz tego sąd zobowiązał go do wypłaty pięćdziesięciu tysięcy złotych zadośćuczynienia dla rodziców Małgorzaty. Decyzja sądu spotkała się z aprobatą opinii publicznej. Mieszkańcy Chojnic uważali, że kara była adekwatna do brutalności popełnionej zbrodni. Sprawa Małgorzaty Krajniewskiej była jedną z najgłośniejszych w historii miasta i do dziś budzi ogromne emocje.